No siema, siema. Pokażę wam, jak ile przekłamuje licznik. Ja już sprawdziłem. Ja już sprawdziłem. Mam tutaj odpalonego G P S a na goglach. Jedziemy nad Neplę, ładny punkt widokowy. I pokłamu-, pokażę wam, ile przekłamuje licznik w Romeciku. Także żebyśmy wiedzieli, o co to chodzi. piętnaście kilometrów przekłamuje. Dla waszej informacji. Lecimy. Także widzieliście? piętnaście kilometrów mniej więcej przekłamuje. piętnaście kilometrów mniej więcej przekłamuje. Ale tam. Czyli sto dwadzieścia licznikowe jak pokazuje, to można uznać, że sto pięć jedzie. I tak uznajemy. I tej wersji będę się trzymał. osiemdziesiąt licznikowe to jest siedemdziesiąt ten, a już przy stówie przekłamuje piętnaście. Także nic na to nie poradzicie. We wszystkich tak było i w tym tak samo jest. Niczym się nie różni. To nie zmienia faktu, że się jeździ super. Jest niedziela rano, także nie ma co tam siać paniki. <coughs> Przegoniliśmy go. Jedziemy do Serpelic, to jest trzydzieści kilometrów, do Nepli, przepraszam. To jest trzydzieści kilometrów. dwadzieścia sześć zostało. Także Też tak będę latał zaraz. Dla mnie to jest satysfakcjonujące. Miło mi, że ktoś obejrzał do końca film. <laughs> Znowu. Także niedziela. Baby w domu śpią spokojnie. Także można lecieć. No. Fajnie. Miło mi, że oglądacie. Jak ktoś to w ogóle chce oglądać. sto siedemnaście wyświetleń od wczoraj, od nocy. Matko. Ale się ludziom nudzi. No, super. Dobra. Nie ma co tu siać paniki. Internety wyłączamy, G P S-y też. I biorę dzidę i idę. Następna dzida już z nad Bugiem. To nie zmienia faktu, że fajny motorek, nie? Na duktach leśnych jak ładnie wygląda. I zbliżenie. Ach, kurczę. W plenerze. I kamera, akcja. I poszedł tam prosto.